Witam Państwa. Serdecznie Państwa witam. Mam zaszczyt zaprosić Państwa do świata terapii dziecięcej w tak czcigodnym tutaj gronie. Proszę Państwa, parę słów troszkę powiem o sobie. Zaczęłam swoją karierę w latach dziewięćdziesiątych, kiedy zaczynałam jako terapeuta, młoda osoba, jeszcze bez doświadczenia. Trafiłam do specjalnego ośrodka, który zajmował się uczniami z bardzo różnymi trudnościami, od zaburzeń psychicznych, jak i też od wszelkiego rodzaju wówczas nazywane upośledzeniem umysłowym. W obecnych czasach, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, nazywamy ją niepełnosprawnością intelektualną. I słusznie, ponieważ to nazewnictwo bardzo się źle kojarzyło i powodowało, że jeszcze bardziej dochodziło do rozgraniczenia pomiędzy osobami z zaburzeniami, czy też z niepełnosprawnością, jak i też tych, którzy jako w społeczeństwie funkcjonujemy. Jako młoda osoba musiałam się zmierzyć i nabrać pewnych kompetencji i swojego warsztatu, który pomógł mi do chwili obecnej. Proszę Państwa, jako młoda osoba nie wiedziałam nawet o takim spektrum zaburzeń, które mogą wystąpić. Jednym z takich trudnych zespołów, które, z którymi musiałam się zmierzyć, był zespół Williego Pradera. Nie wiem, czy Państwo słyszeliście o tym zespole. Zapewne nie, bo to jest bardzo rzadka choroba genetyczna, objawiająca się, że ośrodek odpowiadający za łaknienie nie zamyka się. Taka osoba zaczyna, funkcjonuje na zasadzie cały czas myśli o jedzeniu. Cały czas jest w stanie non-stop jeść. Jeść wszystko, co ma wokół. Od papieru, żyletek, plastiku. Po prostu nie ma, ośrodek przywspółczulny nie zaspokaja poczucia głodu. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że wiele innych zaburzeń, o których też Państwo w społeczeństwie się zmierzacie, również jakby nie ma do tej pory zastosowania pomocy dla takich osób. Proszę Państwa, wiele bym mogła tutaj mówić o niepełnosprawności, ale też chcę powiedzieć o świecie emocji. Emocje są jedną z najważniejszych stref poznawczych, jakie nami rządzą. Od lęku, od bardzo silnego lęku, po gniew, po emocje radości. I tak jak tu profesor wcześniej powiedział, są i te pozytywne, i negatywne, ale obydwie strefy emocjonalne wywołują nami konkretne, określone działania. Już y, świetnie opisał to Daniel Goleman w Inteligencji emocjonalnej. Zapraszam do tej lektury. Y, opowiadał o tym właśnie, że jest mózg, ten inteligentny, Uczuciowy, jak i też ten rozumowy. Bardzo często, proszę Państwa, codziennie zmagam się jako terapeuta dziecięcy z różnymi przypadkami i zawsze zaczynam od matki. Dlaczego? Dlatego, że tam jest bezpieczeństwo emocjonalne. I dopóki matka jest w strefie oporu i wyparcia tego, co się dzieje z moim dzieckiem i nie jest w stanie do końca zaakceptować fazy, że może z mojemu dziecku jest coś nie tak, to do tej pory to dziecko również nie zazna zaspokojenia pod względem akceptacji własnego siebie. I cały czas będzie w fazie, fazie, fazie takiego przetrwania, w fazie cały czas poszukiwania i poradzenia sobie z, ze swoimi emocjami. Yy, Powiem tu parę zdań, które są bardzo kluczowe. Yy, Uwielbiam neurobiologię, która jest dla mnie takim, taką strefą, którą uważam, że każdy rodzic, który decyduje się na posiadanie dziecka, powinien taką lekcję odbyć. Tu z tyłu, za potylicą, mamy bardzo ważną strefę, która odpowiada za między innymi tą agresję, o której tutaj wspomnieliśmy. I ta strefa tu tylna, za tą potylicą, to jest taki twardy dysk naszego funkcjonowania. Dlaczego? Dlatego, że znajdują się tam dwa najważniejsze elementy, proszę Państwa. Ciało migdałkowate, raptem półtora centymetra, które wysyła sygnał, że jest zagrożenie, że jestem w niebezpieczeństwie. W połączeniu z hipokampem, który jest bardzo ważnym organem współpracującym z ciałem migdałkowatym, odpowiada za nasze wspomnienia i wszystkie przeżyte po raz pierwszy przeżycia. Jest jak matrycą, która nabywa i to dziecko, zachowując tą właśnie poprzez strefę poznawczą, zapisuje sobie swoje doświadczenia. I o ile matka może tu modelować i ma wpływ do dziesiątego roku życia, tak naprawdę, proszę Państwa, wychowawczo mamy wpływ do dziesiątego roku życia. Dlaczego? Bo z psychologii rozwojowej wynika, że wtedy zamyka się tak zwana siatka normatywna. Siatka normatywna to nic innego jak obserwacja dziecka świata dorosłego. I wtedy ono sobie koduje. Później przychodzi matka, teraz na terapię, piętnastolatka, nie radzę sobie. No wreszcie go zdiagnozowałam, okazało się, że ma autyzm. piętnaście lat? Jak teraz wrócić do tego całego procesu? Jak naprawić to, że dziecko nie dostało specyficznej, specyficznej pomocy już dużo wcześniej? Jak matka musiała być na wysokim wyparciu. A pamiętajmy o tym, że to matka odpowiada za emocje. To matka jest tą strefą, epicentrum, jądrem rodziny. Czy jest bezpieczeństwo emocjonalne? Ojciec bardzo dużą też ma rolę. Nie, przepraszam tutaj ojców, żeby źle mnie nie zrozumieli. Absolutnie. Ojcowie całość muszą zamknąć. I dlatego odpowiadają za reguły, za zasady panujące w społeczeństwie. Proszę Państwa, prowadzę grupę wsparcia, treningu umiejętności społecznej.
I jak, my, jak myślicie, jakie, jak, jakie dzieci przychodzą? Dużo starsze. Nie przychodzą dzieci do dziesiątego roku życia, tylko już nastolatkowie. Nie radzą sobie kompletnie z, ze swoimi emocjami. Dlaczego sobie nie radzą? Bo również dieta ma na to wpływ, znaczący wpływ. Drodzy Państwo, zastosujcie sobie i dzisiaj też, wychodząc z tej sali, jedźcie pestki z dyni. To jest jedyne nasiona, które ma w składzie tryptofan. Bardzo ważne białko, które odpowiada za uwolnienie serotoniny, która jest produkowana w jelicie. Jeśli takie dziecko jest w złym nastroju, to jak, proszę Państwa, ma sobie poradzić z własnymi emocjami, skoro nikt ich, jego nie nauczył radzenia sobie ze stresem, radzenia sobie z własnymi emocjami. I układ limbiczny automatycznie się blokuje. I nasza potylica zaczyna nami władnąć, zamiast kora, kora przedczołowa, która powinna się rozwijać. Nie ma prawa się rozwijać. Wysyła sygnał do układu limbicznego, który znajduje się na czubku głowy i układ limbiczny za dużo, za, za dużo w danym momencie, zbyt dużym natężeniu przeżywa zbyt intensywnie zróżnicowaną ilość emocji. Jak je wyłączyć? Bardzo ciężko jest wyłączyć. Bo słyszę teraz na internetach, poradnikach różne kontrola emocji. Nie ma, proszę Państwa, coś takiego jak kontrola emocji. Nie ma czegoś takiego. My możemy tylko się regulować. Możemy nauczyć dziecko samoregulacji, jak i, od, i tego, jak sobie ma poradzić w danym momencie stresowym. Dziecko z zaburzeniami zachowania nie nabywa takiej umiejętności. Ono poprzez swoją strefę poznawczą nabywa nie do końca zaakceptowanych przez nas zachowań. Jak je wyeliminować? No skoro hipokamp już zapisał nasze zachowanie, to on nie, sam od siebie nie zmodeluje w drugą stronę. Dlatego korygacja zachowania jest tak trudna. I o ile matka jest w trybie przetrwania, dziecko również będzie w pełnej synergii, w pełnej symbiozie, również w trybie przetrwania. Proszę Państwa, mogłabym tu bardzo mówić dużo i chciałabym, żebyście Państwo zaczerpnęli troszeczkę z mojego świata terapii dziecięcej. Najmłodszego pacjenta, jakiego mam, ma trzy i pół roku. Podejrzenie jest autyzmu, ale matka jest, matka jest na bardzo wysokim wyparciu. Jest młodą mamą. Dopiero tak naprawdę była jeszcze w ciąży, a już za chwilę ma otrzymać tą diagnozę. Ostatnio na terapię pojawiły się do mnie bliźniaczki jednojajowe, małe dziewczynki.
Po dwudziestu minutach jedna z tych dziewczynek, tych dominują, ta dominująca, powiedziała do mnie: Jezu, jak dobrze, że do pani trafiliśmy. Może pani uratuje mojego mam-, moją mamusię i tatusia, żeby byli razem. Proszę państwa, ja jedną z, jed-, z fantastycznych metod, o której profesor mówił, jest arteterapia. Ja zawsze zaczynam y, terapię od dania dziecku kartki i ołówka. Najpierw ołówka, a później włączam kredki. I po rysunku bardzo dużo widzę. Po rysunku nigdy nie jesteśmy, y, jako rodzice, nie zobaczycie państwo tego. Dlatego dobrze się edukować. Dać temu dziecku kredki i samemu stać się terapeutą dla własnego dziecka, żeby mu wspomóc w dzisiejszym świecie. Mam dwie dziesięciolatki obecnie na terapii, które się tną z myślami samobójczymi. Jest im tak trudno. Jedni, jedni rodzice w trakcie rozwodu. I ta dziewczynka do mnie mówi, wie pani co? Ja, y, ja, ja szukam, y, ja szukam siebie w internecie. I dla mnie ona jest rewelacyjnym źródłem internetu, tego wiadomości, bo ja nie mam czasu. Ja po-, pomagam na co dzień i nie mam czasu siedzieć i sprawdzać, jakie są zagrożenia. Ale ta dziewczynka mi wszystko powiedziała. Ja nie sądziłam, ja nie nadążam z tymi zagrożeniami. I profil-, profilaktyka też zapewne nie nadąży. Ta dziewczynka do mnie, wie pani, że jest teraz taki, taki program, tylko trzeba się zarejestrować, tylko dotyczy dziesięciolatków. Trzeba podać imię, nazwisko i adres swojego zamieszkania. I trzeba przejść pięćdziesiąt rzeczy, które wedle tego pokoju zadań trzeba wykonać, trzeba się nagrać i wrzucić do sieci, bo trzeba pokazać grupie, że ja też potrafię, że ja wcale nie odstaję do, od pozostałych, ja nie odstaję od społeczeństwa. Ja również przynależę, ja jestem też fantastyczna, tylko te zachowania są ryzykowne. E, oglądałam, oglądałam te challenge i to, proszę Państwa, ulega modyfikacji. Ostatnie zadanie, pięćdziesiąte, to jest połóż się na trzy minuty na torach. Ten filmik akurat, ta dziesięcioletnia dziewczynka podczas tej sesji pokazała mi to. Tylko zginęła czternastolatka. Zostały tylko części jej różowych słuchawek. Nie nadążamy, proszę Państwa. I uważam, że dopóki my jako rodzice, też jestem mamą dwójki dzieci, nie, nie zaczniemy monitorować tego, co się dzieje w internecie, nie poradzimy sobie z przynależnością dzieci, a tym bardziej z przynależnością dzieci z pewnymi zaburzeniami lub niepełnosprawna, niepełnosprawnością intelektualną. Mam takiego chłopca na terapii, który mm, Ma stwierdzonego Aspergera i y, proszę mi wierzyć, jest mu tak trudno żyć w własnym ciele, że on się sam ze sobą męczy. Był dwa razy y, na treningu umiejętności społecznych. Przeszkadza mu nawet fakt, że ktoś do niego powie chociaż jedno pytanie. Dlatego zaznaczam, proszę Państwa, słowa mają moc, niesamowitą moc. Ja unikam słowa dlaczego. Jak podchodzę do dziecka, po pierwsze, podstawowa zasada, ja się zniżam do jego poziomu. To jest konieczność. Dlaczego? Dlatego, że ja buduję w taki sposób więź. Ja buduję w taki sposób relacje. Ja muszę, to jest moje zadanie jako specjalisty, muszę dotrzeć do jego neuronów lustrzanych. Jeśli ja nie dotrę do jego neuronów lustrzanych i będę mówić, zajmując się czymś innym, ja wiem, że mogę sobie mówić w powietrze. Ten chłopak się strasznie męczy. Powiedziałam rodzicom. Mieli trzy prelekcje, zanim dotarli tak naprawdę z nim do mnie na, na terapię. Wszystko zaczyna się od rodziców, od atmosfery i środowiska. Od tego, jaki my prowadzimy, jakie mamy standardy w domu. Od standardów bym zaczęła. Dzieci bardzo źle reagują na kary, na system nagród i kar. Już mówił o tym Jesper Juul. Świetnie opisując, jak bardzo możemy zmotywować dziecko, nawet to z trudnościami edukacyjnymi, społecznymi, z niedostosowaniem, żeby opierać, że wszystko zaczyna się od, od tego, od, ode mnie się zaczyna. Proszę Państwa, jeśli układ limbiczny jest zapchany, dziecko nie jest w stanie skupić się na lekcji. Dziecko jest myślami gdzie indziej. Miałam tu teraz ostatnio taki przypadek. Dwóch chłopców się pobiło. Mówię, no co się wydarzyło? Nie dlaczego. Nie używam słowa dlaczego. A jak Państwo myślicie, ma to zabarwienie roszczeniowe. Więc żeby złapać relację z tymi dwoma chłopcami, pytam, jak do tego doszło. I zupełnie inna jest narracja. Od razu obydwaj zaczynają ze mną konwersację. Jeden chłopiec do mnie mówi, proszę panią, tego jest tak dużo, że ja nie mam od czego zacząć. Ja mówię, dam ci kartkę, to zacznij pisać. Proszę Państwa, tak strasznie dużo napisał, że sam, samo treść mnie zaskoczyła, nie mówiąc już o ilości. Jednym z przykładów było, ja się boję o moją mamę, żeby nie była powieszona na pierwszej gałęzi. Ja się boję prędkości dwieście kilometrów na godzinę. Zaznaczam, że chłopiec ma raptem dziesięć lat.
Takich dziesięciolatków jest bardzo dużo. W każdej klasie jest dziecko, które czuje się wykluczone i próbuje za wszelką cenę być przynależne do grupy, bo my jesteśmy stadni. Potrzebujemy takiego samego modelu. I konformizm, który się odbywa teraz, jest tak silny, już mówił o tym Aronson, że my mamy wpływ. Proszę Państwa, byłam na świetnym szkoleniu już dawno temu, Zim, dotyczące właśnie profesora Zimbardo, guru tutaj psychologii. I mówił o tym, jak można być bohaterem, jak można być bohaterem w społeczeństwie. Pokazywali nam na przykładach, kiedy dochodzi do wypadku, ile osób jest w stanie interweniować. Jeśli komuś dzieje się krzywda, czy wszyscy interweniują? Czy wszyscy idą i mówią i robią tym samym językiem? Oczywiście, że nie. Bo nasze doświadczenie jest inne. Nasze doświadczenie jest różne. Ale jak tu padło słowo, ja się podpisuję pod tym. Potrzeby nasze są takie same. Proszę Państwa, mam piętnastoletnią dziewczynę, która ma autyzm. Trafiła do mnie z mamą z problemem, że manifestuje swoją seksualność. Mama na pierwszym, na pierwszym wywiadzie do mnie mówi, no nie mogę nawet wyjść z nią do Biedronki, bo cały czas mówi tylko o jednym i wszystkich obcych o to pyta. Mówię do niej, proszę panią, proszę nie walczyć z tym, proszę absolutnie nie blokować. Ona się pyta, no to co pani radzi? Powiedziałam do niej, proszę dać, usystematyzować jej emocje. Proszę dać jej możliwość mówienia o tym. Nauczyć ją, w którym momencie o tym może y, mówić. Niech ust-, proszę ustalić z córką, bo wychowuję ją sama. Godzina dziewiętnasta to jest czas mówienia o seksie. Chcesz do godziny dwudziestej mów tylko i wyłącznie o seksie. Aż się zmęczy tym tematem. Minęły dwa miesiące, pomogło. Pojawił się, pojawił się inny problem, bo tak działa mózg. Jeśli jedną, jedną strefę zrobimy sobie fajny porządek, druga zamanifestuje, że jest zaniedbana. Dlatego ważna jest homeostaza. Homeostaza to jest to wyrównanie naszych potrzeb, a to, z czym nasza strefa codziennie się zmierza. Apeluję do Państwa, żebyście byli też terapeutami do tych dzieci, które macie wokół. Dziękuję za uwagę.